Na zakończenie dnia wychillowany dziczek. Także zobaczcie, końcówka łącznika stabilizatora. Zobaczcie, jaki klimacik, sporo roślin. No i tutaj mamy sytuację, Sharan stoi na rondzie. No i fura odjeżdża, zapinamy i... Cześć wszystkim, mamy no już prawie czerwiec. Jeszcze końcówka maja, ostatni tydzień. My tutaj powoli szykujemy się już do przejazdu z Hiszpanii do Polski, bo w sumie dawno nie nagrywaliśmy, co wiecie na pewno, ale wybieramy się na jakieś 2, może 3 miesiące do Polski. Tutaj sobie troszkę naszego Sprintera szykuję. A o właśnie, tu możecie zobaczyć w tle Volkswagena T3 naszej znajomej, przy którym szykuje mi się troszkę roboty takiej mechanicznej. Trzeba walczyć przy łączniku stabilizatora, przy całym drążku stabilizatora, także tam będę miał troszkę roboty. Postanowiłem, że Wam tu nagram trochę takich ciekawostek, bo to nie jedyna robota, jaką teraz robię. A zobaczcie tutaj, tu jest auto Fiat Croma. Robimy tutaj, wpadł pedał sprzęgła. Normalnie sprzęgło wpadło, pedał albo zostaje do końca wciśnięty, albo wyciągnięty na maksa. Zobaczcie, sprzęgło jest hydrauliczne, to jest zbiorniczek płynu do hamulcy, ale tutaj wychodzi wężyk do pompki, którą też wyciągnąłem już, bo myślałem na początku, że to pompka jest uszkodzona, ale pompka nie dostaje w ogóle płynu, a żeby się do niej dostać, no to też wygodnie mi było wyciągnąć to wszystko, zobaczyć. No pompka, wydaje się, że tutaj na sprężaniu działa, spręża, zasysu nie ma, ale nie wiem, czy grawitacyjnie ma opadać, czy ona zasysa. Możliwe, że grawitacyjnie tylko to idzie. No, ale zobaczcie, płyn w zbiorniczku jest dotąd, króciec jest tu i w ogóle nie wycieka płyn hamulcowy. Ja się jeszcze z czymś takim nie spotkałem. A minimum jest tutaj, tutaj jest maksimum, a płyn jest gdzieś tu. No jest szansa, że ten króciec w jakiś dziwny sposób, że to nie jest tak cały zbiornik, tylko może ma jakieś dziwne komory. Jest szansa, że ten płyn dopiero poleci, jak damy więcej płynu. Także musimy kupić płyn, bo nie mamy żadnych zapasów, dolać płynu i zobaczymy, co się wydarzy. No ale póki co króciec jest pusty, nie ma w ogóle, nie wycieka żaden płyn, także no to jest taka ciekawostka. Troszkę tu rozebrałem pod maską, no i stwierdziłem, że to jest coś ciekawe. Wiele osób lubiło nasze nagrywki, jak tam trochę mechanikowałem, trochę napraw było, także postanowiłem, że coś tutaj dla Was nagram. Pompka, No pompka się wydaje, że chyba będzie dobrze, po prostu chodzi na sucho. Trzeba będzie dolać płynu i zobaczymy, czy taka błahostka... No zobaczyłem, że jest płyn, więc stwierdziłem, że wszystko jest w porządku, że to nie kwestia płynu, a raczej czegoś dalej, no ale okazało się, że w pompce jest sucho, wężyk jest suchy, także nagram Wam, jak tu będę działał z tą T3, która jest kamperem. Zobaczcie, jaki klimacik, sporo roślin, bardzo ładnie, dziewczyna sobie Polka sama nim podróżuje. Bardzo ciekawy klimat. No, a ja będę robił drążek stabilizatora. Cały drążek stabilizatora będę z niego wyciągał, bo jest sporo gum do zrobienia. No, tego już szykuję trochę na przejazd do Polski, bo tak jak mówiłem, na parę miesięcy jedziemy. Okazało się, że jest kilka spraw do załatwienia w Polsce, także polecimy znowu. Teraz lato, więc zupełnie inne doświadczenia. Chcę pojechać też inną drogą. No i tak tutaj sobie pod wiatą działam. Także nagram jakiś update, jak nalejemy mu płynu. Dobra, moi drodzy, tutaj mamy mały update. We Fiacie jednak będzie do wymiany pompka do sprzęgła, bo mimo odpowietrzenia płyn już leci, przecieka przez cały układ, także drożność jest, ale po kilku napompowaniach pedał znowu zaczyna tracić twardość, robi się miękko i no nie działa to dobrze. Po chwili znowu się nabija, także myślę, że pompka puszcza, także to kilka razy trzeba nabić, zaczyna chodzić dobrze, jak się auto odpali, wrzuci bieg, to przestaje później wysprzęglać. No, także teraz bierzemy się za tego. Koła już mam poluzowane, trzeba było troszkę poskakać po śrubach. Koła już zblokowane, teraz patrzę, gdzie go tu podnosić i lecimy. Jak ściągnę koła, to pokażę Wam, co tu się stało. Także zobaczcie, końcówka łącznika stabilizatora. Tu idzie stabilizator, będę wymieniał tą gumę. Jak mi się w tych warunkach uda, to jeszcze tą, ale to w miarę siedzi. Także tu luzu nie widać. No ale tutaj zobaczcie, ten talerzyk rozpadł się i tak to wygląda. Także rozbieramy i jest to samo do zrobienia po obu stronach. No i trochę już złożyłem. Tutaj jest wykręcone. Tutaj, a tu zobaczcie, ta blacha to się ma spierać tu. Tulejka wsadzona. Zaraz pójdzie druga guma. No i wszystko będzie w porządku. Tego w tych warunkach postanowiłem nie robić, bo no widziałem też trochę filmów, bo to jest taka guma A tu nie widać. No to jest taka guma z kołnierzem. Tu jest kołnierz i ten kołnierz może jeszcze bym jakoś rozwalił, rozciął, rozwiercił i to wyjmę, ale no nie mam tu za bardzo takich narzędzi, żeby to wprasować tutaj na to. Także ani tu gdzieś jakimś pasem, ani nic. Także trochę słabo, także to zostawiamy, a wymieniam pozostałe gumy. No, trochę łatwiejsza robota, ale no nie jestem w stanie tutaj za bardzo tego zrobić w tych warunkach, tak żeby to było dobrze. Zrobimy to, co się da, to, co trzeba było, a resztę to gdzieś przy okazji w jakimś warsztacie. No także lecimy, zaraz Wam pokażę, jeszcze muszę drugie koło ściągnąć, ale no nie jest tak kolorowo. Zaraz zobaczymy, może tutaj coś podłożę, dźwignę auto, a dam ten podnośnik z drugiej strony, bo ten mam taki solidny ze Sprintera, a z drugiej strony mam takie od osobówki podnośniki, to nie jest za dobre. No już z obu stron mam tutaj złapane. Guma łącznika, tutaj wszystkie poduchy nowe. Także zaraz to skręcamy i na razie będzie git. No tu z tej strony ta guma jest trochę lepsza, z tamtej minimalnie gorsza, ma większy luz, ale jeszcze się to trzyma. No tutaj właśnie więcej chyba bym sobie narobił szkody niż pożytku z tego skręcania. Że składamy i szybka akcja. I mamy ostatnie szlify z pomocnikiem. <laughs> Koła dokręcamy i zaraz będzie gotowe.
O, wypiłabym herbatkę z miodkiem.
<laughs> Herbatkę z miodkiem.
Dwiema łyżkami i sokiem malinowym.
Plus suwenir dla koleżki.
No.
Nie, nie widziałem. No i na koniec klucz dynamometryczny. O, proszę, kurde, się pracuje, łapki brudne.
Tak, ja nie Mati, naciśnij na hamulec.
Idę naciskać na hamulec.
Daj się kręci.
Na hamulec. No jest trochę tu kocioł w aucie. Nacisnąłem.
Dobra, już zaczynam.
Jest trochę kocioł, ale damy radę. W przeciwną stronę. O, <laughs> będzie bez wycinania. Zostanie z bąkiem na nagraniu. <laughs> No, vlogasa pyknę.
A ty robisz jakiś ten wideo? Tak?
Kolce dają się we znaki.
Tak.
Drewienko na podłodze.
A jak palce mi wchodzą ciągle.
Jak dobrze pójdzie, to Edyta nam przywiezie w nagrodę daktyle Sukari z Maroko.
Może.
Koko, Maroko.
Może o to poprosić.
No, poprosiłem już. Bo pytała, czy coś chcemy, to powiedziałem, że jak dywanu nie zabierze, to chcemy chociaż daktyle.
Przywiezie?
Co za odgłos?
No skrzypi, skrzypi, bo teraz siada, wiesz, zawieszenie. Wszystko się układa. Gumy i to wszystko. Mamy też trochę nowych części. Tu na pewno te wahacze skrzypią. Koła takie mercedesowskie trochę.
Okej, już.
No to druga strona.
Jak?
Tu się robi tak, że wyciągasz ten kijek, tylko jego musisz przekręcić w lewo, o właśnie.
No.
I drugą stroną kijka tutaj. I musisz przekręcać to w lewo. Ja ci trochę pomogę, bo...
Lewo.
O, powoli, powoli, powoli. I poszło. O, <laughs> drzwi, dobrze, że nie dostałaś w głowę. Jakie BHP.
No i wyciągamy.
Czekaj, bo nie wiadomo, czy to już zeszło. Moi drodzy, kolejny update. Jadę teraz, uwaga, sprinterem po Sharana. Teraz jak u Filipa jest auto na razie uziemione. Uziemiona jest kroma, bo padła ta pompka od sprzęgła. To zaczął jeździć moim Sharanem i teraz znowu jest jakiś problem w Sharanie ze skrzynią biegów. Co prawda nie taki ze sprzęgłem jak u niego, ale nie wchodzą żadne biegi. Nie wiadomo, co się tam stało. Silnik pracuje, sprzęgło działa, przynajmniej się pedał wciska, nie? A nie wchodzą biegi. I podobno też nie jest tak, że jest luźna wajcha, co by mogło wskazywać na rozpadnięcie się wodzików. Także no nie wiem, jadę, zobaczymy. Jestem przygotowany na holowanie, chociaż tu w te góry to zaholować drugie auto trochę ciężko, no ale z drugiej strony bus ma dobry moment obrotowy, jest moc, także no liczę, że jakoś tam damy radę z tym. No to kurde wiecie jak jest. Trzymajcie kciuki. I już mamy kolejne auto. No w sumie tylko dwa są zepsute. Nie jest tak źle. No, ale my za niedługo wyjeżdżamy, a tu się robota robi. Może jakieś wydatki, jak to coś grubego, no to ja nie wiem, kurde. To grubego chyba teraz nie będę robił, to chyba na razie zostawię i będzie stał. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie chcę nawet w sumie o tym myśleć. Miejmy nadzieję, że wszystko jest lekkie. Kurde, w tej kamerze i w tym oświetleniu widzę, jak jestem opalony. Trochę tak wyglądam, jakbym był brudny, chociaż może trochę jestem. Chociaż dzisiaj się nie kurzyłem za bardzo. Nie no, opalony jestem. Dobrze, słoneczko świeci. No lecimy, lecimy, zobaczymy, co to kurde się dzieje. No, dzieje się ciekawie. Ciągle coś.
No i tutaj mamy sytuację, Sharan stoi na rondzie. No i tak to właśnie wygląda, że biegi działają, znaczy działają, no wchodzą, sprzęgło działa, samochód odpala, ale nic się nie dzieje, nie ma żadnego przełożenia, żadnej reakcji, także go będziemy holować na górę i zobaczymy, co dalej. Ale no nie brzmi to dobrze. <laughs> Piękny zachód słońca. No i słuchajcie, finalnie okazało się, że w Volkswagenie Sharan coś jest nie tak ze skrzynią biegów. W sensie ze skrzynią biegów. Bardziej obstawiam sprzęgło, że coś się dzieje ze sprzęgłem, bo biegi wszystkie wchodzą ładnie, ale puszcza sprzęgło i nic się nie dzieje, nie? Normalnie na każdym można wbić każdy bieg. Jedynka, dwójka, czyli wodziki nie spadły. Wszystkie biegi wchodzą. Pedał sprzęgła chodzi sprężyście, ładnie, ale puszcza sprzęgło i nic się nie dzieje, auto nie jedzie. No i zacząłem obstawiać, że to sprzęgło, bo posprawdzałem półosie, czy się coś nie wypięło i tak dalej, ale w międzyczasie okazało się, że znalazłem chętnego na ten samochód. No i od słowa do słowa, bo pytałem o lawetę, o jakiś transport, żeby go przetransportować może gdzieś, a tam znajomy się zainteresował w ogóle, co to za auto, tak dalej, czemu to chce sprzedać. No i się okazało, że go wziął. Także z Filipem tutaj zjechaliśmy na dół, ściągnęliśmy auto na parking przy drodze i teraz czekamy na autolawetę, która przyjedzie i go zabiera. <laughs> Także Sharan, kurczę, po niecałych 2 miesiącach odjeżdża od nas i no teraz wracamy na parę miesięcy do Polski, także jedziemy sprinterem. Wrócimy tu, chyba jednak też sprinterem, bo zastanowiliśmy się nad samolotem i będziemy szukać tu kolejnego auta albo przywieziemy coś z Polski i zobaczymy, jak to pójdzie. No, także się tak to potoczyło. Kupiliśmy niedawno auto, a już je sprzedajemy, ale w sumie dla nas finalnie dobrze, że tak wyszło, bo chcemy wyjeżdżać w niedzielę, a auto stoi z uszkodzonym sprzęgłem i musielibyśmy go zostawić takiego uszkodzonego, także myślelibyśmy o nim tu, ten, i gdzie częściej, czy częściej z Polski, czy z Hiszpanii, komu go zawieźć, także kupa jakiegoś tam myślenia i tak dalej, a tak to nam to na razie odejdzie. Znajomy już go oglądał, będzie zadowolony z tego, naprawiam sobie i będzie jeździł, także u nas takie sytuacje samochodowe ostatnio bardzo dużo tego i intensywnie, <laughs> także robimy, działamy, naprawiamy i szykujemy się do wyjazdu, bo tak naprawdę jutro musimy opuścić nasz domek, a mamy jeszcze sporo roboty. No i fura odjeżdża, zapinamy i odjeżdża do serwisu od razu na zrobienie sprzęgła.
Daj.
Lepiej widać chyba z tej strony.
Ej, wychillowany jest.
Na zakończenie dnia wychillowany dziczek. No pięknie. A w sumie tu już mieszkamy, można powiedzieć. A dzik jest pod samą chatą.
Idzie sobie.
No.
Pojadła.
Pojadł i do widzenia.
Papa. A, pewnie tu nieraz bywa, nie? No i proszę. Dziczek dalej. W ogóle się nie boi. Fajny ziom. Gdzie ja go mam? A, tu. Idzie do mnie. Idzie do mnie, a ja nie chcę.